Mniej więcej trzynaście lat temu obejrzałem swój pierwszy film na YouTube. Nie miałem wtedy pojęcia, że kiedy inne aplikacje w moim życiu będą przychodziły i odchodziły, ta jedna zostanie ze mną aż do dzisiaj. Jednak nie przychodzę w pokojowej sprawie. Musimy się z YouTube'em rozliczyć, bo ostatnio mamy trochę na pieńku. Głównie przez to, że zacząłem tracić jakąkolwiek przyjemność z korzystania z tej aplikacji. A wszystko przez te trzy czynniki, które na pierwszy rzut oka wydają się niepozorne. Ale to właśnie one stoją za całą przemianą YouTube'a. Każda platforma w okresie swojego istnienia przeżywa mniejsze lub większe trendy. Niektóre z nich trwają kilka tygodni, inne kilka miesięcy, a jeszcze inne zostają z nami na lata. Pamiętacie erę udawanych pranków? List top dziesięć? Albo bardzo bolesną erę filtrów na snapie z pieskiem? To wszystko zostało już za nami i miejmy nadzieję, że nigdy nie wróci. Ale to, co mnie interesowało, to jak nazwać obecną erę YouTube'a. Aby uzyskać odpowiedź, musimy cofnąć się krok w tył i spojrzeć na social media jako całość. Jaka aplikacja wybiła się najbardziej przez ostatnie lata i pochłania najwięcej czasu w większości ludzi? Oczywiście TikTok. Idąc dalej tym tropem, nie trzeba być geniuszem, żeby domyślić się, że YouTube jako największa platforma streamingowa takich filmów użytkowników prywatnych nie polubiła się za bardzo z TikTokiem. Więc zrobili to, co każda szanująca się platforma social mediowa zrobiłaby na ich miejscu. Podjebali TikToka. Problem w tym, że to nie wystarczyło. Ludzie i tak woleli używać TikToka, bo było tam mniej reklam, content był trochę inny, te trendy stamtąd już tam zostały i po prostu shortsy były troszkę inne. Więc YouTube zaczął starać się bardziej. Na przykład zmieniając główną stronę YouTube'a tak, aby na każdym monitorze wyświetlał się wielki pasek, który zasłania połowę strony ekranu, bo przecież każdy z nas kocha oglądać shorty na komputerze. Dzięki, Susan. Oj, prze- przepraszam, nie Susan, Neil Mohan. Dzięki, Neil Mohan. To twoja, no chociaż może jeszcze on dopiero w tym roku. Dzięki, Susan, dzięki, Neil. Pozdro dla was. Eee, nie, tak naprawdę nie pozdro. Potem podwyższył stawki dla twórców krótkiego kontentu, co w połączeniu z wybiciem się armii żołnierzy Andrzeja Tate spowodowało, że YouTube dopiął swego. Ludzie zaczęli tworzyć shorty i jako tako je oglądać. Mało kto jednak przewidywał, że spowoduje to inny, spory problem. Pomyślcie, z jednej strony wszystkie aplikacje walczą o to, żebyśmy oglądali jak najwięcej krótkiego kontentu, który powoduje, że nasz attention span spadł do pięciu sekund. Z drugiej strony mamy twórców na YouTubie, którzy nie walczą już tylko ze sobą nawzajem o wyświetlenia. Walczą z TikTokiem, z Instagramem i z YouTube Shortsami. A do tego muszą uwzględnić, że jeżeli nie utrzymają uwagi widza przez pięć sekund z rzędu, to on po prostu wyłączy film, bo jest tak przestymulowany przez wszystkie inne formy kontentu, że po prostu jego będzie zbyt nudny. A co jeżeli ludzie będą znudzeni filmami? Nici z zasięgów. Więc co z tym wszystkim zrobić? Ja nie mam zbyt dużych zasięgów, więc ja wam na to nie odpowiem, ale znam kogoś, kto ma, więc może zapytajmy się go.
Dzień dobry, panie Bestio. Jak ty to robisz? Powiedz mi, jak ty zdobywasz tyle wyświetleń? Mm. Okej. Ma to sens. To tyle? O to w tym chodzi? No dobra. Dobra, spoko. Już rozumiem. Dzięki. Już chyba wiem, jak nazwiemy obecną erę YouTube'a. Prawie każdy człowiek na świecie chciałby osiągnąć sukces. Jednak nie każdemu się to udaje. Taka niezaspokojona chęć tworzy potrzebę, którą bardzo łatwo można wypełnić za pomocą odpowiedniej rozrywki. Już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w amerykańskiej telewizji pojawił się program Lifestyles of Rich and Famous, w którym, nie zgadniecie, ale pokazywano życia ludzi sławnych i bogatych. Ale to nie do końca o tych sławnych i bogatych nam chodzi. Spójrzcie, co producent tego programu miał do powiedzenia, kiedy został zapytany, co spowodowało, że wasz program osiągnął aż taką popularność.
Did you have any idea that people were, would be as interested in how the other half lived?
Here in America, everybody wants to be a winner. Everybody dreams of being very, very successful. And so for a moment with our show, we showcase the winners, and then we let the people dream and say, yes, we too could live like that and be like that.
Mm-hmm.
A teraz zobaczmy, jak wyglądają najpopularniejsze filmy na YouTubie.
This is a one hundred million dollar mega mansion.
Dzisiaj będę domownikom chować pieniążki w ich pokojach.
Pokażę wam, jak ten samochód prezentuje się.
This is a one billion dollar super yacht.
Mam wybór, pieniądze albo mystery pudełko.
pięćdziesiąt euro to dużo.
Nie no, widzowie, no jest daily, się powodzi.
Żeby tutaj nie było. Nie mówię, że ktokolwiek z nich robi coś źle. Oni po prostu robią swoją robotę. Mają robić wyświetlenia, robią wyświetlenia. Czyli robią tą robotę dobrze. Jednak sądzę, że przez to tracimy to, co mnie w YouTubie przyciągało najbardziej w pierwszej kolejności. Czyli autentyczność. Telewizja była zawsze tym miejscem, gdzie wszystko było ewidentnie ustawiane. To była po prostu rozrywka. YouTube był powiewem świeżości, bo poza oglądaniem czegoś, co było dla mnie fajne, mogłem poznać lepiej człowieka, który stoi za tym wszystkim i jego myśl za tym, co tworzy. Teraz idziemy w kierunku telewizyjnych reality show ubranych tylko w YouTube'owe kostiumy.
I właśnie ona będzie krzyczała moje, moją ksywę. Krzycz to głośno! Tak, krzycz trypsą! <laughs>
Ktoś mógłby mi w tym miejscu powiedzieć: dobra, ale skoro nie chcesz oglądać tego kontentu, to go po prostu nie oglądaj. I racja. Ale właśnie to jest największy problem, który mam obecnie z YouTube'em. Czyli to, jak działa Dla tych, którzy nie wiedzą, algorytm YouTube to samouczący się kod, który zmienia się z każdą interakcją użytkownika, więc nikt nie powie Wam w stu procentach, jak działa dokładnie. Ale są dwie kwestie, które są niepodważalne. Żeby film się wybił, musi mieć dwie rzeczy. Pierwsza, wysokie click-through rate, czyli procent ludzi, którzy kliknęli w film w porównaniu do ludzi, którzy zobaczyli miniaturkę. I druga, wysoki watch time, czyli procent obejrzanego filmu przez każdego użytkownika, który wszedł na film. Jest to szczególnie ważne w kontekście małych kanałów, bo kiedy nikt cię nie zna, musisz serio zrobić jak najlepszą miniaturkę i jak najlepszy film, żeby ktoś, kto nie jest zaznajomiony z twoją osobą, obejrzał i został do końca. A jak działa z tym wszystkim YouTube? Jeżeli wejdę na dwie minuty filmu Buddy, aby zobaczyć, co robi, robiąc research do tego filmu, to na głównej wyświetla mi się dwadzieścia jego filmów i wszystkich ludzi powiązanych z nim. Tutaj wywiad z Konopskim, tutaj jakiś film z Wersow, tutaj jego kolejne dwa, dwa filmy, chociaż nigdy nie oglądałem niczego więcej poza tymi dwoma minutami jego filmu. A z drugiej strony wyświetla mi się Pikacz i informacje dotyczące jego projektu. Nie wiem, co to za projekt, ale z ciekawości kliknąłem w ten film i dowiedziałem się, że Pikacz będzie miał projekt i będzie robił filmy z Garry's Moda. Nie wiem, co to Garry's Mod. Nie oglądałem gier od ośmiu lat na YouTubie, więc dlaczego YouTube proponuje mi ten film? To strata dla dwóch osób, bo Pikacz nie dostanie wiernego fana, bo nie oglądam gier, a ja nie dostaję filmu, który chcę oglądać, więc ani ja nie jestem usatysfakcjonowany, ani Pikacz. Ale jak coś, trzymaj się, Pikacz, mam nadzieję, że wszystko tam będzie dobra seria z Garry's Moda. Idziemy dalej. Przez całe moje życie nie obejrzałem ani jednego filmu o polityce na YouTube. Nigdy. Ani sekundy. Nawet nie pomyślałem o tym. Ale YouTube za każdym razem, kiedy na niego wejdę, musi sprawdzić, czy może dzisiaj mi się nie odwidziało i proponuje mi aktualności, gdzie mam po prostu wszystkie polityczne filmy, jakie istnieją. Zaraz za tym stoją wspomniane wcześniej i ukochane przeze mnie shorty, których na komputerze nigdy nie oglądam. A to, że wyświetli mi pięć ładnych laseczek, które stoją i się uśmiechają, nie spowoduje, że w nie kliknę. No dobra, czasem nie kliknę, ale tylko w jedno. Scrolluję dalej, a tam wyświetla mi się film, który oglądałem wczoraj. Jakby po co? Nie wiem, czy też coś takiego macie, ale czytałem, że dużo osób to ma. Nie wiem, po co to jest. Nie mam najmniejszego pojęcia. Mówię, walić to. Na głównej niczego nie ma. Wyszukam sobie to, co mnie interesuje i znajdę taki film, który będzie mi odpowiadał. A, to też nie, bo po pięciu filmach, które mnie nie zainteresowały, wyświetla się zakładka inni oglądali też, na której każdy film jest już o czymś innym, więc nawet to, czego szukałem, nie uda mi się znaleźć. No cóż. I nie. Moje kilkuminutowe gadanie nie spowoduje, że YouTube jutro obudzi się i zmieni wszystko, o czym tutaj mówię.
Ale moim zamysłem, tworząc ten kanał, było to, żeby zebrać tutaj jak najwięcej wartościowych ludzi, które chcą czegoś więcej niż najdroższego kibla świata. Dlatego pytam was, z czystej ciekawości, czy dalej oglądacie ten mainstreamowy content, czy już wam się przejadł? Bo ja nie mogę tego oglądać i chcę po prostu usłyszeć, co wy macie na ten temat do powiedzenia. Więc możecie napisać mi coś tam w komentarzu, ja postaram się wszystko przeczytać i może uda mi się każdemu z was odpisać. Sorki, że dzisiaj tyle ponarzekałem, ale czasem tak się we mnie coś zbierze i muszę sobie po prostu pogadać takie rzeczy. Staram się nie narzekać, ale no nie wyszło mi dzisiaj. E, więc y, trzymajcie się, mam nadzieję, że będziecie mieli dobry dzień i pozdróweczki.
W notatniku parę chwil, parę skutych tekstów.
Yo.
Wszystkie pomieszane dni chowam w jednym miejscu. Czasem skleję jakiś list, nie mam atramentu. Staram się zapisać wszystko, ale pomaleńku. Staram się zapisać więcej, bo nie pamiętam nic.